Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Mateusz Buczkowski i przygotowałem krótki film, żeby wprowadzić Państwa w nowy temat, a mianowicie własności D F T. Spróbuję Państwu pokazać w teorii, czym będziemy zajmować się na, na tych ćwiczeniach, a także pokażę, jak w, w Octave'ie zrealizować, zrealizować to ćwiczenie. Na początek zachęcę Państwa oczywiście do zapoznania się z instrukcją, która jest dostępna na Moodle'u. Można sobie przeczytać dokładnie tutaj wprowadzenie teoretyczne. My zajmiemy się teraz tą częścią ćwiczeniową. To, co na początek chciałbym, żebyśmy spróbowali zrobić, to sprawdzimy, czy transformata Fouriera jest liniowa. Czyli jeżeli będziemy mieli sygnał S jeden i wyliczymy dla niego transformatę Fouriera i będziemy mieli sygnał S dwa oraz transformatę Fouriera, to czy takie coś będzie równe transformacie Fouriera sumy S jeden plus S dwa. W tym celu wykorzystamy dwa sygnały sinusoidalne, tak jak to mamy podane w, w ćwiczeniu, czyli wygenerujemy sobie sto próbek sygnału sinusoidalnego S jeden o częstości, częstotliwości dziesięć herców, F dwa dwadzieścia herców, to będzie nasz drugi sygnał i częstotliwość próbkowania obu tych sygnałów to sto herców. Przejdźmy zatem do części z Octave'em. Oczywiście to samo można robić w MATLABie, jeżeli ktoś ma dostępny. Jeżeli nie, Octave jest darmową alternatywą. Ja też z niej korzystam, także wszystko, co będziemy robili na, za, na zajęciach, można zrobić w tym darmowym narzędziu. I zacznijmy w takim razie od, od utworzenia sobie tych sygnałów. A de facto zaczniemy od zadeklarowania naszych zmiennych. Czyli mamy sto próbek sygnału i tworzymy podstawę indeksu próbek. To małe nasze n będzie zmieniało się od zera do n minus jeden, tak aby mieć właśnie długość sto i indeksy po kolei zero, jeden, dwa, trzy i tak dalej. Tak, czyli w tym miejscu będziemy mieli indeks, indeks próbki. Następnie częstotliwość pierwsza to jest dziesięć herców, F dwa dwadzieścia herców i F S sto herców. Tak, czyli to są nasze podstawowe dane wejściowe do ćwiczenia. I zdefiniujemy sobie zatem dwa sygnały sinusoidalne. S jeden to jest sinus dwa pi F jeden przez F S razy małe n, Tak, czyli w ten sposób wygenerujemy sto próbek ze względu na to, że wektor n będzie miał długość sto. Próbek sygnału cyfrowego o częstotliwości, tutaj podajemy częstotliwość znormalizowaną względem częstotliwości próbkowania, czyli F jeden podzielone przez F S i oczywiście dwa pi. Tak, czyli to jest nasz pierwszy sygnał, drugi analogicznie S dwa, dwa, sinus dwa pi F, F dwa przez F S razy n. Możemy od razu utworzyć sobie sygnał S trzy, który będzie sumą S jeden plus S dwa. Tak, czyli tutaj wyznaczamy sumę w dziedzinie, w dziedzinie czasu, czyli tworzymy tą sumę. I wyznaczmy teraz widma, czyli wielkie S jeden to będzie F F T od S jeden, S dwa to jest F F T od S dwa i S trzy to jest F F T od S trzy. Możemy teraz sprawdzić, w jaki sposób wygląda to, to widmo. Do wykreślenia takiego widma wykorzystamy funkcję stem. Zaraz będziemy mogli zobaczyć, jak ona wygląda. Na początek możemy narysować sobie pojedyncze widmo. Momencik, jeszcze mały problem. Oczywiście interesuje nas moduł, tak, do wyświetlenia, czyli A B S od S jeden. Dobrze, i teraz widać, że funkcja stem rysuje pojedyncze prążki, tak, czyli mamy pojedyncze wartości narysowane na osi X. Są to niezależne punkty, nie są one ze sobą połączone, czyli tak jakbyśmy się spodziewali, widmo dla sinusa to są dwa pojedyncze prążki. Tak, możemy teraz zobaczyć, jak wygląda na tym samym wykresie widmo sygnału numer dwa. Oczywiście również moduł tego widma. No i widzimy, że prążki są w innym miejscu ze względu na to, że mamy inną częstotliwość, tak? Czyli zgodnie z, z tym, co spodziewaliśmy się, mamy parę prążków dla jednej częstotliwości sinusa i parę prążków dla drugiej częstotliwości sinusa. Następnie możemy sprawdzić, wyczyszczę tę figurę i rysujemy sobie sumę widmo sumy sygnałów. Tak, czyli widzimy, że tak wygląda suma widm. Tak, jeżeli dodamy do siebie ten, te dwa przebiegi, to to jest nasza suma widm. Natomiast teraz zobaczymy, jak wygląda transformata sumy.
Teraz jest to jeden przebieg. Wszystkie, wszystkie prążki są w jednym kolorze i jak widać pokrywa się to z tym, co mieliśmy wcześniej. Czyli w ten sposób można powiedzieć, że dowiedliśmy tego, może nie jest to dowód taki matematyczny tego, no bo nie sprawdziliśmy wszystkich przypadków, tylko potwierdziliśmy sobie na tym jednym przypadku, że, że transformata, dyskretna transformata Fouriera jest faktycznie liniowa, tak? Ponieważ suma transformat wygląda tak samo jak transformata sumy. Możemy przejść do, do ćwiczenia kolejnego, czyli generujemy teraz jeden sygnał, również sto próbek, tym razem o częstotliwości dwóch herców, czyli możemy tutaj sobie podmienić tę częstotliwość sygnału F dwa w tym momencie nie potrzebujemy, częstotliwości F dwa, a także sumy, czyli zostanie nam mniej tych danych. Częstotliwość próbkowania trzydzieści herców, tak? Czyli mamy jeden sygnał o częstotliwości dwa herce, próbkowany z częstotliwością trzydzieści herców i sto próbek takiego sygnału. Bazując na doświadczeniach z poprzedniego ćwiczenia, moglibyśmy wnioskować, że widmo tego sygnału to będą nadal, to będzie, będą nadal dwa prążki, tak? Sprawdźmy, jak to wygląda. I widzimy, że nie do końca dokładnie uzyskaliśmy to widmo, którego się spodziewaliśmy, tak? Nie są to dwa prążki, a reszta równa zero, tylko pojawił się właśnie przeciek widma, tak? Czyli mamy moc z tego głównego prążka rozlała się nam na boki. Teraz, zanim wyjaśnimy sobie, skąd się bierze ten, ten efekt, możemy przejść do kolejnego, kolejnej części, czyli dopasowania długości wektora z próbkami tak, aby zmieściła się w nim całkowita liczba okresów. Sprawdźmy zatem, jak wygląda ten sygnał S jeden w czasie. Widać, że mamy kilka pełnych okresów, natomiast ten ostatni okres rozpoczyna się i urywa się tutaj nie, niedokończony. Z podzielenia F S przez F jeden możemy sobie wyznaczyć, że długość jednego okresu to piętnaście próbek. Tak? Czyli jeżeli chcemy mieć pełną liczbę okresów tego sygnału, powinniśmy mieć długość sygnału jako wielokrotność piętnastki, czyli dziewięćdziesiąt albo sto pięć. Sprawdźmy w tym momencie dla stu pięciu. Jak widać, sygnał kończy nam się pełnym okresem. Co właśnie mieliśmy zrobić w tym ćwiczeniu, tak? Czyli sprawdźmy, jak wygląda teraz widmo.
tego sygnału. Uzyskaliśmy znowu poprawnie, zgodnie z, z, z teorią, dwa prążki, a reszta, reszta prążków jest wyzerowana. Czyli jak widać, w tym przypadku długość tego sygnału miała wpływ na to, jak, jak to widmo wygląda. Teraz spróbuję wytłumaczyć właśnie skąd, skąd takie coś się bierze. Wyznaczając, tutaj mamy czas, analizując jakiś sygnał i wyznaczając jego transformatę Fouriera, czyli tutaj mamy częstotliwość, sygnał ma jakąś, jakąś, jakieś widmo, tak, w dziedzinie, w dziedzinie częstotliwości. I teraz to, co my, to czego dokonujemy w, w trakcie liczenia dyskretnej transformaty Fouriera, to próbkowanie tego widma. Można tutaj teraz wrócić pamięcią do tego, co się dzieje w momencie, kiedy próbkujemy sygnał. Tak? Czyli jeżeli mamy jakiś sygnał i zaczynamy go próbkować, to w dziedzinie częstotliwości widmo zaczyna nam się powielać. Dokładnie ta sama sytuacja dzieje się w momencie, kiedy próbkujemy widmo. Tym razem to ta postać czasowa zaczyna nam się replikować. Tak? Czyli pojawiają nam się kopie tego sygnału. I teraz, jeżeli mieliśmy przypadek taki, że sygnał, który poddawaliśmy analizie, nie miał pełnego okresu, tylko urywał się w którymś miejscu, to pojawiające się repliki tego sygnału wprowadzały nieciągłość. Tak? Tutaj mieliśmy nieciągłość sygnału, pewien skok, który wprowadzał właśnie te dodatkowe składniki częstotliwościowe. Stąd bierze się właśnie zjawisko przecieku widma, czyli z tego, że podczas próbkowania widma, czyli wyznaczenia dyskretnej transformacji Fouriera, sygnał analizowany nam się zaczyna powielać i powstają nam w niektórych przypadkach, teoretycznie w niektórych, w praktyce to będzie we, we wszystkich przypadkach, ponieważ nie jesteśmy w stanie w rzeczywistych układach tak dobrać długości próbkowania, aby, aby to zjawisko przecieku wyeliminować całkowicie. Tak? Czyli to zjawisko będzie zawsze się pojawiało. I zaraz pokażemy sobie, jak można je zniwelować. Tak? Czyli wiemy, że ten skok, który pojawia się w, w miejscu łączenia sygnałów, czyli na końcu sygnału, a zarazem na jego początku, tak, no bo tutaj pojawia się kolejna replika, jest powodem tego, że widmo Zamiast dwóch prążków rozlewa nam się na boki, tak? Czyli mamy tak zwany przeciek widma. Aby teraz poradzić sobie z takim przeciekiem, stosuje się metodę okien, czyli przed wyznaczeniem dyskretnej transformaty Fouriera sygnał, który zakładamy, że posiada jakąś nieciągłość, mnożymy w czasie razy funkcję okna. Tak, czyli wyznaczamy w dziedzinie czasu iloczyn dwóch sygnałów. Powoduje to zmniejszenie amplitudy na brzegach. Tak, czyli to jest nasz sygnał wynikowy po wymnożeniu sygnału analizowanego razy okno. W tym momencie amplituda tej nieciągłości, która powstaje nam przy powielaniu sygnałów, będzie zdecydowanie mniejsza, tak, ponieważ możemy dojść do takiej sytuacji, gdzie mamy nieciągłości, nieciągłości, które mogą występować w tych miejscach, mają zdecydowanie mniejszą amplitudę od amplitudy sygnału. Czyli spróbujemy sobie teraz coś takiego zaimplementować w Octave'ie. Um, w momencie widzę, że trochę się pomieszało z nagrywaniem. Ok, dobra, już widać figurę. Przechodzimy w takim razie do, do ćwiczenia ostatniego. W tym ćwiczeniu musimy wygenerować sygnał o częstotliwości dwa herce i trzydzieści herców częstotliwość próbkowania, z tym, że potrzebujemy dwieście próbek takiego sygnału. Oraz będziemy wymnażali ten właśnie sygnał w, w dziedzinie czasu razy różne okna. Możemy sobie przygotować właśnie różne okna za pomocą trzech funkcji. Stosowanie okna prostokątnego to de facto nie zastosowanie okna w ogóle w naszym przypadku, ponieważ wymnożymy cały sygnał razy jedynkę, czyli jego amplituda w ogóle się nie zmieni. Okno trójkątne możemy wygenerować w Octave za pomocą funkcji Bartlett, gdzie podajemy długość tego okna. Następnie okno Hamminga, to funkcja Hamming, również podajemy długość. I trzecie okno to okno Blackmana.
Mamy teraz przygotowane trzy okna. Możemy zobaczyć, jak wyglądają te takie okna. Wyrysujemy je za pomocą funkcji stem. W jeden to okno trójkątne, czyli po prostu liniowo narasta nam do połowy długości, a potem liniowo opada. W dwa to okno Hamminga. Widać, że jest to podniesiony sinus, tak? Nie zaczyna się on w zerze, tylko jest, jest podniesiony. I okno Blackmana to sinus, który rozpoczyna się w zerze. Tak? Dokładne wzory yy, tych okien są podane, podane tutaj też w instrukcji, także można się z nimi zapoznać. Dobrze, to w takim razie spróbujmy wymnożyć sygnał wejściowy razy takie okno. Tak, czyli przed wyznaczeniem transformaty Fouriera mnożymy sygnał razy okno. Jeszcze raz możemy sobie przypomnieć, jak wygląda w tym przypadku widmo. Tak, mamy przeciek widma. Widać te prążki poza tymi głównymi są niezerowe. Jeżeli sobie wymnożymy teraz razy okno, oczywiście element po elemencie, a nie wektorowo. Momencik, wyczyszczę figurę. I możliwe, że jeszcze musimy dodać transpozycję. Dobrze, czyli teraz, yy, przepraszam za te kłopoty techniczne, yy, to co z, yy, jest zrealizowane, to wymnożenie sygnału element po elemencie, tak, czyli wektor yy, czasu, wektor sygnału mnożymy razy wektor okna, z tym, że musimy dokonać jeszcze transpozycji, ponieważ okna generowane w Octave i w MATLABie również są tworzone jako kolumna, a nie wektor, dlatego musieliśmy dokonać transpozycji. Tak, czyli widzimy, że zdecydowanie mniejszy jest ten efekt widma, tej przecieku, przecieku widma. Prążki te poboczne mają zdecydowanie mniejszą amplitudę. Tak, na tej samej zasadzie można przeprowadzić analizę dla, dla innych okien Hamminga oraz Blackmana.
Z tym, że różnice, które widzimy w skali liniowej, nie są aż tak wyraźne, dlatego proponuję zastosować funkcję semilog y, która pokaże nam w skali logarytmicznej, jak bardzo dane okno niweluje ten przeciek, tutaj na przykład do dziesięć do minus piątej, a możemy sobie porównać to z innym oknem tylko dziesięć do minus pierwszej, tak? Co w skali liniowej tak naprawdę w obu przypadkach wyglądało jak zero. Tutaj w skali logarytmicznej widać dokładnie różnicę. Także zachęcam Państwa do, do uruchomienia właśnie tego, tego kodu, spokojnej analizy, sprawdzenia, jak zachowują się różne okna właśnie w skali logarytmicznej. I jak widać, właśnie takie metody jak, jak wymnożenie sygnału w czasie razy okno pozwala nam zniwelować ten efekt widma. Tak? I w praktyce jest to konieczne, aby, aby robić to za każdym razem, ponieważ mając sygnał rzeczywisty, który no, rzadko kiedy będzie sinusem, nie jesteśmy w stanie tak dobrać jego długości, aby, aby zapewnić to, że nie będziemy mieli nieciągłości w punkcie początku i końca sygnału.